Siemka widzowie, em, z tej strony oczywiście Fabik i dzisiaj em, jest wyjątkowy pierwszy mój em, live, bo słuchajcie, ogólnie jestem teraz we Włoszech. Tak, są już wakacje, wiecie, każdy już ma zakończenie roku szkolnego, wiecie, nie? I ogólnie ja sobie mówię, a co tam, wyjadę sobie do Włoch, nie? Żeby mi się nie nudził. No i se wyjechałem. Um, no i ogólnie mam fajnie, teraz wam zademonstruję chatę. Tu jest chata sąsiadów, tu jest murek i tak, za tym murkiem to już jest moja chata. Tu już jest moje, moje kaktuski oczywiście. Tutaj drzwi. Idziemy na dół. To okno tutaj. I na dole na was czeka niespodzianka. Patrzcie, co to jest. Pyk. Idziemy, idziemy i patrzcie, co ja tutaj mam. Piękny ogródek. Jak zwykle coś pięknego. I jacuzzi. Tak, moi drodzy. Tak, tak, tak. I tu też mamy. Tu jest ogólnie dwie dwupiętrowe to wszystko. No i to jest fajne. Bo jak są dwa piętra, to jest fajnie w domach, nie? No i ogólnie powiem wam tyle, że, tu, że tam widzieliście te wiatraki, co pokazywałem. I tam, em, tam jest ten, em, ten ul, nie ul, no gniazdo tych, em, os, czy tam szerszeni, nie? I patrzcie, jest ogólnie burza, znaczy no, wiem, że to zabawnie wygląda, ale grzmi cały czas. No i ogólnie chciałem tylko jeszcze poinformować, że już tutaj będę teraz nagrywał z Włoch. Później jak, e, bo wiecie, jak, że jestem dzieckiem, nie? No i ogólnie jak będę nagrywał rzeczy o pierwszej w nocy, to nie chodzi to nic dziwnego, tylko chodzi po prostu o to, że o takich godzinach będę jeździł sobie na imprezki gdzieś co tydzień, więc no fajnie. I jestem zaciekawiony, co odwali się w tym roku. I oczywiście um, no będą odcinki różne, tak? Więc no jestem we Włoszech i tylko taka informacja i o Włoszech film. Już niedługo na kanale. Best Feeling, pozdro z fanem.